Okej, witam was, witam was bardzo serdecznie. Temat jest, temat, który mam dzisiaj jest, jest bardzo ważny, jest, jest bardzo, bardzo istotny. Tak jak mówiłem wcześniej, diabeł ma plan dla Kościoła, diabeł ma plan dla ludzi. Oczywiście Boży plan jest o wiele, o wiele lepszy. <laughs> Jest, jest naprawdę niesamowity i wierzę, że Bóg ma moc, by zniweczyć każdą szatańską myśl, każdy szatański sprzeciw, który jest adresowany wobec, wobec Kościoła. E, powiem tak, że temat, który mam dzisiaj, który będę chciał wyłożyć, nie jest, nie jest łatwy. Myślę, że jest tematem kontrowersyjnym i, i podejrzewam, że też być może niektórzy nie, nie, nie zrozumieją, o czym, o czym będę mówił, ale chciałbym dotrzeć do, do wielu ludzi, nie tylko tutaj, ale też do tych, którzy będą gdzieś tam nas słuchać, słuchać drogą, drogą internetową. Ja wierzę, że od dłuższego czasu, od kilku miesięcy odbieramy sygnał od Boga, aby, aby o tym powiedzieć, aby o tym mówić. Zastanawialiśmy się, czy zrobić to we wrześniu. Bóg do nas mówił, do mnie, do Moniki, wiem, że Bóg mówił też do Bogdana w tej sprawie i chcieliśmy zrobić to od września, ale, ale y, czuliśmy, że to nie jest jeszcze odpowiedni moment i myślę, że, że, że dzisiaj Bóg daje nam zielone światło, aby, aby to zrobić. Więc tematem dzisiejszego kazania, nauczania jest konfrontacja z duchem Izebel. Czyli e, temat, który być może gdzieś już e, słyszeliście, czy nauczanie, o którym, o którym, o którym usłyszeliście. E, I tak jak powiedziałem, dzisiaj tylko włożę kij w mrowisko, e, dlatego że temat jest bardzo obszerny. Ja modliłem się do Boga, modlę się do Boga, abyśmy mogli e, to, o czym będę mówił, o czym będziemy mówić z tego miejsca, abyśmy mogli zrozumieć. E, Więc takie ważne, ważne informacje na samym początku. E, Izebel, o, tam jest historia opisana w, w pierwszej księdze, w pierwszej księdze królewskiej. Była żoną Ahaba, króla, króla Izraela w tamtym czasie. Ale, ale taka ciekawa rzecz na temat, na temat Iz- Izebel. Oczywiście znamy bardzo dobrze tą historię, jak bardzo mocno przeciwstawiała się Eliaszowi, jak bardzo mocno przeciwstawiała się Bożym prorokom, których tępiła i, i zabijała. Ale dzisiaj bardzo mocno chciałbym, chciałbym powiedzieć o tym duchu, w jaki sposób też konfrontować tego ducha w Kościele, dlatego że on pojawia się w naszych kościołach, pojawia się w naszych zborach i często my, jako ludzie wierzący, w ogóle nie jesteśmy tego świadomi. Więc na samym początku kilka takich informacji. Izebel była odrzucona przez swojego ojca, króla Etbala, i o tym jest napisane w historii królów judzkich. Tego nie znajdziecie w Biblii, tego nie znajdziecie W Starym Testamencie, dlatego część na przykład w Księdze Sędziów czy, czy w Księgach Królewskich jest napisane, jest jakaś opisana historia i później tam jest napisane dalej, a o tym wszystkim jest napisane w Księdze Królów Judzkich. A więc ja akurat no, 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 nie mam dostępu, jeszcze nie mam dostępu do tych zagadnień, ale, ale rozmawiałem z osobami, z teologami, którzy, którzy mają do tego dostęp i wiem, że informacja ta jest wiarygodna, informacja ta jest prawdziwa, że Izebel była odrzucona przez swojego, swojego ojca. I ciekawa rzecz, bo też Kościół w Tiatyrze, będziemy tak dzisiaj skakać troszeczkę po Biblii, Kościół w Tiatyrze i w objawieniu świętego Jana miał poważny problem, ponieważ ciekawe, ponieważ żona biskupa z Tiatyry, bądź głównego pastora, czy dzisiaj moglibyśmy nazwać pastora seniora, nauczała w kościele i zwodziła swoim nauczaniem Kościół. Może nie będziemy czytać całego objawienia, ale w objawieniu Jana dwa dwadzieścia jest napisane tak. Jezus mówił, Duch Święty mówił, Bóg mówił, Jezus mówił, lecz mam ci za złe, że pozwalasz niewieście Izebel, która się podaje za prorokinię i naucza i zwodzi moje sługi, uprawiać wszeteczeństwo i spożywać rzeczy, które są ofiarowane bałwanom. Czyli na samym początku Jezus mówił, że znam uczynki twoje, yy, z, wiem, że podjąłeś, ja to parafrazuję teraz, wiem, że podjąłeś trud, że nie było ci łatwo, ale yy, i Jezus mówił, doceniam to, co, co zrobiłeś dla mnie, co robiliście dla mnie, ale masz problem, tak? Jezus między wierszami powiedział w kościele w Tiatyrze, masz problem, dlatego że masz w kościele osobę, która naucza w, w, w duchu szatańskim. Więc dlatego, że tam dalej jest napisane, że, że są ludzie, którzy zgłębili szatańską wiedzę i szatańskie tajemnice. I myślę, że, że, że duch Izebel jest to, jest to duch, który, który jest bardzo niebezpiecznym duchem, duchem, który często jest nierozpoznawalny nawet w, kościo- w kościołach. I chcę wam powiedzieć coś bardzo, bardzo ciekawego i, i, i chciałbym to, chciałbym to rozwinąć, chciałbym to rozwinąć. I też zaczynam rozumieć y, y, słowa apostoła Pawła. Dlaczego apostoł Paweł powiedział też o kobietach, aby nie nauczały w kościele i nie wynosiły się nad męża. To nie znaczy, że ja uważam, że kobiety mają nie nauczać w kościele. Chciałbym, żebyśmy w tej kwestii, e, chciałbym, żebyście mnie dobrze, dobrze zrozumieli, ale czasami czytamy Boże Słowo, nie rozumiemy pewnych zagadnień, nie rozumiemy pewnych słów, które są napisane przez Bożych proroków, czy, czy szczególnie przez, w Nowym Testamencie, przez, przez apostołów, przez, przez, przez uczniów Bożych i tworzymy z tego religię. Ale Są rzeczy, które są napisane dla, dla naszego dobra, są rzeczy, które są napisane dlatego, że, że Kościół, aby Kościół chronić, aby Kościół mógł się rozwijać. I apostoł, apostoł, apostoł Paweł napisał tak, to jest pierwszy Koryntian czternaście, trzydzieści cztery, niech, niech niewiasty na zgromadzeniach milczą, bo nie pozwala się im mówić, lecz niech będą poddane, jak i zakon mówi. E, I tak jak powiedziałem, ja nie mam nic przeciwko tym, by kobiety nauczały w kościele, bo u nas kobiety nauczają w kościele, prorokują w kościele i to jest okej, to jest coś, co e, my do tego dopuszczamy, my, my po prostu jakby chronimy też kobiety swoim, swoim autorytetem, czy autorytetem przywództwa i tak to, wydaje mi się, powinno, powinno wyglądać. My akceptujemy nauczanie kobiet. My akceptujemy nauczanie kobiet. Ja, po, ja powiem na to amen. Ale apostoł Paweł, apostoł, apostoł, myślę, że apostoł Paweł napisał to dlatego, żeby chronić Kościół. I tak jak powiedziałem, to nie znaczy, że kobiety nie mają nic do powiedzenia. Ja myślę, że one nauczają w, w interesujący sposób. Ja lubię słuchać, kiedy kobiety nauczają, bo mówią o rzeczach, o których by też nie powiedział mę, mę, mężczyzna. Więc i powiem tak, że, że zauważyłem, że, że z kobietami jest czasami problem w kościele. I kobiety, nie chcę, żebyście tutaj teraz y, y, nazbierały kamieni i we mnie zaczęły tym kamieniami, kamieniami rzucać, dlatego że nie uderzę w was personalnie dzisiaj, ale chcę personalnie uderzyć w tego ducha, który za tym stoi i powiem wam, jeśli to zrozumiecie, to jest objawienie, o czym będę mówił. Jeśli to zrozumiecie, to nasze życie i życie naszego Kościoła, czy życie w domach, w małżeństwach i w Kościele wejdzie na inny poziom całkiem. To nie jest łatwy temat, ale, ale no chciałbym, chciałbym, żebyśmy to mogli po prostu mogli zrozumieć. Z mojego doświadczenia, powiem wam tak, z mojego doświadczenia wszystkie konfrontacje, które miałem z moimi przyjaciółmi, odkąd jestem nawrócony, czy przyjaciół, których potraciłem, były spowodowane afrontem, e, czy, czy z, z powodu kobiet, z powodu ich żon. Wiem, że się dziwicie, ale to o czym świadczy, to świadczy o tym, że kobieta ma potężną siłę przekonania. I, i powiem tak, jeśli za tym stoi Boży Duch, to jest mega niesamowite. Można rozbić każdy mur. Można jako małżeństwa, zdrowe małżeństwa, jesteśmy w stanie przenieść każdą górę.
Dlatego diabeł uderza w małżeństwa, by je zniszczyć. Dlatego, że małżeństwa są silnym filarem Kościoła. Bez małżeństw, zdrowych małżeństw nie zbudujemy Bożego Kościoła. Więc popatrzcie na siebie tutaj, w Kościele. Popatrzcie na swoje małżeństwa. Popatrzcie na nasze relacje w małżeństw-, w małżeństwach, jak diabeł, jak diabeł walczy o, o nas, aby nas zniszczyć. Aby zniszczyć nasze małżeństwa, aby, aby podkopać ten autorytet przede wszystkim mężczyzny, który jest w domu i też autorytet kobiety, bo autorytet, a kobieta ma autorytet od Boga. I, i tak jak w Biblii jest napisane, że, że, że głową Kościoła jest, jest Jezus, tak? Głową Kościoła jest Jezus, głową kobiety jest, jest mężczyzna i są e, priorytety, które ustanowił sam Bóg. Żyjemy według zasad, które są określone zasadami Bożego Królestwa. Ale jeżeli e, wchodzimy w nie swoje jakby kompetencje i zaczynamy, zaczynamy burzyć to, co ustanowił Bóg, to otwieramy się na siłę demoniczną, która przychodzi i będzie niszczyć nasze małżeństwa i niszczyć nasz Kościół, bo Kościół diabeł niszczy, niszcząc małżeństwa. Mówię to z własnego doświadczenia, dlatego, dlatego dzisiaj tu stoję i wierzę, że to jest zielone światło od Boga, aby, aby o tym mówić. Chcemy mieć silne kościoły, musimy mieć silne małżeństwa. Pokaż mi kościół, który, e, który jest silny, który, który ma rozwój, a ja ci pokażę te małżeństwa i powiem, że to są małżeństwa, które są zdrowe. Więc, e, więc zauważyłem, że często jest tak, że, że z kobietami mamy problem w kościele. I tak jak powiedziałem, że, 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 że z mojego doświadczenia jakby te wszystkie konfrontacje, które miałem z moimi przyjaciółmi, ludźmi, którzy byli w kościele, były spowodowane e, e, właśnie kobietami. Wiem, że to jest, wiem, że to jest dziwne, ale to znaczy, że ten duch, e, oczywiście to znaczy również, że ten duch, e, to nie znaczy, że ten duch nie może działać przez, przez mężczyzn, oczywiście, że działa przez, przez nich również, ale jestem przekonany, że głównym celem e, tego ducha jest uderzać w kobiety. I dlatego chcę wam dzisiaj kobiety, dzisiaj chcę, to nie jest kazanie do kobiet, to jest kazanie do Kościoła. I tym bardziej chcę pewne rzeczy tutaj podkreślić, abyśmy mogli umocnić siebie nawzajem, umocnić nasze małżeństwa. I powiem wam zaraz coś, co was w ogóle zaszokuje. I czy, tak jak powiedziałem, nawet różne sytuacje w naszym Kościele, które były spowodowane niekompetencją kobiet, ich brakiem pokory, e, czy, czy nieuznawaniem autorytetów w Kościele, czy nieuznawaniem autorytetem męża, to wszystko działo się, to były furtki, które były spowodowane kobietami. Kobiety, wy macie potężną siłę, nawet czasami nie jesteście tego, tego świadome.
Jesteście. Ale jeżeli to jest używane w niewłaściwy sposób, to to będzie rozbijać małżeństwa i będzie rozbijać, rozbijać kościoły. Ten duch, tak jak mówiłem, przeważnie działa przez kobiety, jest przenoszony w związkach małżeńskich na Kościół. I to jest dzisiaj poważny problem, więc konfrontacja z tym duchem nie jest łatwa. Konfrontacja z tym duchem nie jest łatwa, ale chciałbym, abyśmy, abyśmy mogli to dobrze zrozumieć, e, że nie występuje dzisiaj, tak jak mówiłem, nie występuje przeciwko kobietom, ale przeciwko, przeciwko to, temu duchowi. I taka jedna ważna rzecz, którą zapisałem, to ten duch działa poprzez zranienie. Ha! To jest szok. Ten duch działa poprzez zranienie, więc jeśli ktoś z was był zraniony, to prawdopodobnie miał furtkę w życiu na działanie takiego ducha. Pokażcie mi w kościele, w naszym kościele, które, które były zranione, albo w innych kościołach i, i, i zobaczycie, że, że, że to były też kobiety, które, które czasami nawet nieświadomie przynosiły destrukcję do kościoła, dlatego że ten duch działa poprzez zranienie. Izebel była kobietą, która była odrzucona przez, przez swojego ojca. Ona była zraniona i otworzyła furtkę na tego, na tego ducha. Mówimy o tej Izebel, która była żoną, żoną króla, króla Ahaba. Więc jeśli, jeśli ktoś był odrzucony na przykład przez ojca, czy, czy w inny sposób, to jesteś narażony i możesz mieć furtkę na tego ducha, ponieważ on działa poprzez zranienie. Wiem, że też ja byłem narażony na to, by, by, by poruszać się też w tym duchu. I pamiętam, kiedy ja się nawróciłem, e, kiedy nawróciłem się do Jezusa, pamiętam, miałem takie demoniczne sny jakieś. Diabeł przychodził do mnie w nocy, gnębił mnie w różny sposób. I pamiętam, wtedy przyjechał taki prorok z Kanady, który się o mnie modlił. Ja prosiłem go, żeby, żeby się o mnie pomodlił. I kiedy on się modlił, prorokował nade mną i powiedział taką, taką rzecz: masz w sobie trzy dziury, przez które diabeł chce przyjść i cię zniszczyć. I powiedział pierwszą furtką, bo on powiedział dziury wtedy, pamiętam, ale chodzi o furtki. Pierwszą furtką to jest odrzucenie i zranienie. Drugą jest poczucie niższości, a trzecią to jest strach. To były trzy furtki w moim życiu, przez które diabeł chciał mnie zniszczyć. Dlaczego? Nie będę tutaj mówił, bo siedzą moi rodzice i może by się czuli niekomfortowo. Ale ja miałem w swoim sercu furtkę zranienia. Czułem się odrzucony. I przez odrzucenie zraniłem kilka osób w swoim życiu, może więcej niż kilka. I raniłem i byłem narażany, narażony na to, by, by pogłębiać swoją ranę i też raniłem innych ludzi. Więc Kobiety są bardziej emocjonalne niż, mę-, niż mężczyzna. Musicie to zrozumieć. My, my to wiemy. Ja wiem, że kobiety są bardziej emocjonalne. Kobiety można bar- łatwiej urazić, można łatwiej zrazić też, też do siebie. One są delikatne. W Biblii jest napisane, że, że kobiety, yy, one są słabszym rodzajem. Są, są, są delikatne. To nie znaczy, że są gorsze, ale one są, ja te słabsze bym uzna-, yy, powiedział, że, że bardziej delikatne. Są takie jak taki kwiat, który po prostu nieodpowiednio zerwiesz, to <laughs> zaraz uschnie. Więc, więc jeżeli, tym bardziej, jeżeli kobieta jest odrzucona, jeżeli kobieta jest zraniona, to yy, szukałbym uzdrowienia. To szukałbym uzdrowienia, ponieważ będziesz ranić innych i będziesz, będziesz tą osobą, która będzie mieć furtkę na, na złego ducha. I powiem wam tak, co się, coś, co się stanie, zaraz to rozwiniemy. Więc duch Izebel to jest, to jest demon, który jest odpowiedzialny za wiele aspektów, jest potężną warownią, która niszczy kościoły, niszczy małżeństwa, niszczy, niszczy rodziny. I jestem, jestem przekonany, że, e, że, że to jest też związane ze zwiedzeniem w nauczaniu, ze, ze zwiedzeniem w poruszaniu się w, w bliskiej, w bliskiej relacji, relacji z Bogiem, bo ten duch zwodzi. Ten duch po prostu jest duchem, duchem który, który zwodzi. Tak pomyślałem, że y, może akurat przejdę do tych ostatnich punktów. Duch Izebel i jego taktyka. Może, może tutaj w tym kierunku pójdziemy. I tu możemy otworzyć, otworzyć pierwszą Księgę Królewską. Tam jest, tam jest czarno na białym napisane. Możemy sobie śledzić ten rozdział dziewiętnasty. I pierwszym punktem, który zapisałem, to duch Izebel wzbudza strach. Czyli zobaczcie, dziewiętnaście, dwa, trzy. Wtedy Izebel wyprawiła gońca do Eliasza z takim poselstwem: to niechaj uczynią bogowie, niechaj to sprawią, że jutro w tym samym czasie uczynię z twoim życiem to samo, co stało się z życiem każdego z nich. Więc zląkł się więc i ruszył w drogę, aby ocalić swoje życie, i przyszedł do Berszeby, która leży, która należy do Judy, i tam pozostawił swojego sługę, czyli, czyli wzbudza strach. Ten duch, jego zadaniem jest, abyś, abyś poruszył, poruszał się, abyś poruszała się w strachu. Kto z nas chce poruszać się w strachu?
To jest, słuchajcie, strach potrafi tak kontrolować życie człowieka, że nie wejdziesz w żaden rozwój na, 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 na żadnym poziomie, na żadnym poziomie swojego, swojego życia. Strach potrafi tak kontrolować człowieka, że potrafi dosłownie go paraliżować w różnych dziedzinach i w różnych, w różnych jego, jego aspektach. I zobaczcie, że to jest dziwna sytuacja, dlatego że Eliasz wcześniej zabił czterystu proroków Baala. Nie wiem, czy, czy też za, czterystu pięćdziesięciu proroków Baala. Nie wiem, czy on też zabił czterystu proroków Aszery. Być może jak tam byli, to ich też pozabijał. Ale pamiętacie, jak, jak powiedział, do, do, powiedział do, do, do Ahaba, że on zbuduje tutaj ołtarz, prawda? I weź tu swoich proroków i, i zobaczymy, zobaczymy, e, jaki Bóg ma moc. I tam później, kiedy zbudował ołtarz, oblał go wodą. W Biblii jest napisane, że Bóg przyszedł i przyznał się e, przez ogień. On spalił tą, tą, tą całą